Cześć moi drodzy, z tej strony Sara Nowacka. Jest poniedziałek, 1 listopada 2021. Jak zwykle w poniedziałek wrzucam jakąś nową praktykę, albo jogę na macie, albo coś z jogi w chuście. Dzisiaj jest piękny, słoneczny dzień, ale ponieważ zbliża się zima i niezbyt energetyzujące poranki, dlatego postanowiłam nagrać dla Was praktykę, którą sama chętnie robię rano i będzie to praktyka rozgrzewająca. Myślę, że wielu z nas ona się przyda, ona się spodoba. Po prostu mocno się rozgrzejemy. Więc zaczynajmy. Zapraszam, żeby wstać. I zaczniemy sobie od rozgrzania takich strategicznych miejsc, od miednicy i lędźwi. Uginamy nogi w kolanach, możemy położyć sobie dłonie na biodrach i robimy okrążenia miednicą, tak jakbyśmy chcieli kością ogonową rysować okręgi na macie. I jeżeli tutaj czujesz, że w którymś miejscu chcesz się zatrzymać, przeciągnąć, gdzieś poeksplorować jakąś przestrzeń, to śmiało. Można zamykać oczy, żeby lepiej czuć ciało. I zmienimy kierunek. Być może już czujesz, że jest troszeczkę cieplej. Tutaj też zauważ, czy są jakieś miejsca, w których pojawia się więcej napięcia, mniej przestrzeni, jakieś drżenia, przeskoki. Postaraj się o płynny ruch. Okej, mi już jest ciepło. Teraz zostawmy miednicę. Postarajmy się mostkiem rysować malutkie okręgi. Tutaj też możesz zamknąć oczy, jeśli ten ruch jest dla Ciebie nowy, niełatwy. I zmienimy kierunek. Nogi są ugięte, cały czas nie usztywniamy się w tym ruchu.
Ok. I teraz barki. Zróbmy kilka okrążeń barkami do przodu. Zauważ, czy ten ruch jest symetryczny, czy tak samo czujesz go po lewej i po prawej stronie. Jak czujesz swoją szyję? Czy gdzieś jest więcej napięcia? Na jakimś etapie ruchu? I zmień kierunek, ramiona do tyłu, nogi ugięte, miednica miękko, może śmiało uczestniczyć też w tym ruchu. I uwaga, prawe ramię do przodu, lewe do tyłu. To jest dopiero rozgrzewające. I jednocześnie prawe ramię do przodu, lewe do tyłu. Jeśli robisz to pierwszy raz, na pewno potrzebujesz troszeczkę więcej skupienia. I zmienimy kierunek. Lewe ramię do przodu, prawe do tyłu. Ale ciepło w okolicy barków, łopatek, szyi. Dobrze. I połączmy sobie grzbiety dłoni i obracamy dłonie tak, żeby raz nadgarstki, raz grzbiety były połączone. Cały czas nadgarstki się dotykają. Raz z wewnątrz, raz od zewnątrz. Zmieniamy kierunek. Dobrze. I zacznijmy sobie asany. Stajemy na początku maty, stopy na szerokość bioder i z wdechem unieśmy ręce w górę. Możemy spojrzeć za dłońmi, rozciągnąć brzuch. I na wydechu zginamy nogi w kolanach, kładziemy brzuch na uda, łapiemy się za łokcie, rozluźniamy szyję, tułów. Możemy się delikatnie bujać, tak żeby z wydechem poddawać się grawitacji. Ostatni wydech. I z kolejnym wdechem na ugiętych nogach podnieś się do góry. Popatrz za dłońmi, opuść ręce. Jeszcze raz to samo i dokładamy kolejne pozycje. Wdech.
Wydech, Uttanasana, brzuch na uda i dłonie pod barki. Prawa noga daleko do tyłu. Opuść nisko biodra. I możesz tutaj poruszać biodrami, skręcać biodra. Lewa stopa jest cała na macie. Oddychaj do brzucha, rozluźnij szczękę. Czujemy rozciąganie przodu prawego uda. I z kolejnym wydechem prawa noga do lewej, skłon. Wdech w górę i wydech, opuszczamy ręce. Druga strona, wdech. Wydech, skłon do ugiętych nóg, Uttanasana. Możesz wyprostować nogi w końcowej fazie ruchu i dłonie pod barki, lewa noga daleko do tyłu. Opuść nisko biodra. Zauważ, że moje kolano jest między rękami. I możesz tutaj poruszać biodrami, poskręcać, pobujać się. Oddychaj do brzucha, rozluźnij twarz. I z kolejnym wydechem lewa noga do prawej, skłon. Wdech w górę i wydech. I przejdziemy do deski. W desce trzymamy brzuch. Jeżeli nie jesteś w stanie, połóż kolana na macie. A tak naprawdę najlepiej by było, gdyby instruktor jogi czy jakiś inny instruktor jakiejś formy ruchu pokazał Ci, jak prawidłowo robić deskę. Wdech. Wydech, skłon do ugiętych nóg. Wdech, prawa noga w tył i wydech, deska. Zauważcie, że tutaj moje plecy się nie zapadają, tak? Ja podwijam miednicę, mam lekko okrągłe plecy. 5 oddechów tu, 2. Tutaj też mogę delikatnie bujać biodrami, ale nie wyginam się do tyłu. 3. Możesz bujać się przód, tył. 4. I 5. Prawa stopa między dłonie. Wdech. Wydech. Skłon. Wdech w górę. I wydech. I teraz zrobimy sobie boczne deski. Jeżeli bolą Cię nadgarstki, możesz boczne deski robić na przedramieniu. Wdech. Wydech, skłon. Wdech, prawa noga w tył. Wydech, deska. I z deski kładziemy prawą dłoń na środku i obracamy się na zewnętrzną krawędź prawej stopy. Tu jesteśmy 5 oddechów. Raz. Jeżeli jest ciężko, lewa stopa przed prawym kolanem. 2.
3. Wydłużaj wydech. 4. I 5. Zmieniamy strony przez deseczkę. Lewa dłoń na środek, rozcapierzone palce dłoni na zewnętrznej krawędzi lewej stopy. Prawa ręka w górę. Raz. Dwa. Wydłużaj wydech, możesz oddychać ujjayi. Wydech z dźwiękiem. 3. 4. I 5. Wracamy do deski. I lewa stopa, wdech między dłonie. Wydech, skłon. Wdech w górę. I wydech. I teraz przejdziemy sobie do psa z głową w dół. Skąd położycie kolana na macie i popatrzycie, co będziemy robić dalej. Stopy na szerokość bioder na początku maty. Wdech, ręce w górę. Wydech, skłon. Wdech, prawa noga w tył. Wydech, deska. W desce zrobimy wdech. I z wydechem przejdziemy do psa z głową w dół. Całe dłonie na macie, pół kroczku do przodu. 5 oddechów, a potem położymy kolana na macie. Raz. Zewnętrzne krawędzie stóp równoległe do siebie, palce dłoni rozcapierzone. Sięgamy kością ogonową do sufitu, luźna szyja. 3, 4 i 5. Kolana na matę. Usiądźcie i popatrzcie. W następnym ćwiczeniu przejdziemy sobie do deski i najpierw po 5 razy na stronę przyciągniemy prawe kolano do prawego łokcia, lewe do lewego. Następnie chwilę odpoczniemy i będziemy przyciągać prawe kolano do lewego łokcia i lewe do prawego. I na wydechu zawsze robimy to, co najcięższe, więc na wydechu będziemy przyciągać kolano do łokcia. Możesz robić to samo na przedramionach, jeżeli bolą Cię nadgarstki. Ok, więc pies z głową w dół. Wydech i wdech, zaokrąglij plecy, przenieś ciężar ciała na ręce, deska. I z wydechem prawe kolano do prawego łokcia i lewe do lewego. 2, 3, 4. Ostatni. I kolana na matę. Możesz w klęku podpartym położyć sobie dłonie na grzbietach, żeby troszeczkę rozluźnić nadgarstki, albo usiąść na piętach i na piętach zrobić to samo. Dobrze, wracamy do deski. Do deski od razu, tak? I prawe kolano do lewego łokcia. Raz. Lewe do prawego. Na wydechu. Na wydechu. 2. 3. 4. I 5. Ok. Podejdź stopami do dłoni. Pięty na szerokość maty. Palce stóp na zewnątrz. Oprzyj się łokciami o uda. Sumo squat. Zostańmy tu chwilę. Poczujemy trochę nogi. I w sumie trochę odpoczniemy. Wydłużaj wydech. Ostatni. Wydech. I unieś troszeczkę biodra. Ustaw stopy na szerokość maty. Nisko biodra. Kolana nie wychodzą przed stopy. Wyciągnij ręce do przodu. 5 oddechów. Raz. 2. 3. 4. I 5. Siadamy. Ok. Navasana. Chwyć pod kolanami. Odchyl się do tyłu, otwierając klatkę piersiową i ustaw stopy point na wysokości kolan. Pępek do kręgosłupa, mięśnie dna miednicy w górę. Możesz puścić nogi, ale nie musisz. Możesz wyprostować, ale nie musisz. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i 1. Teraz pomalutku lędźwia na matę, nogi i łopatki zostają w górze, kolana nad biodrami, stopy na wysokości kolan, dłonie wnętrzami do sufitu. Popatrz do góry, przestrzeń między brodą a mostkiem. 10 oddechów. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, łopatki nie opadają, 2, jeśli boli szyja, możesz przytrzymać głowę. I 1, nogi do góry. Jeśli możesz, sięgnij dłońmi do stóp, ale nie chwytaj za stopy. 10, ani za spodenki. 9, 8, mięśnie dna miednicy w górę, lędźwia na macie, łopatki wysoko. Ile tam było? 6, 5, 4, 3, 2 i 1. Odpocznijmy. Stopy razem, kolana szeroko, połóż dłonie na brzuchu i weź 3 głębokie oddechy do brzucha. Takie, że z wdechem brzuch wysoko unosi się do góry. Z wydechem opada. Wdech do brzucha. Wydech. Długi. Pełny wdech. I wydech. Kolejne ćwiczenie. Podłóż ręce pod potylicę. Popatrz do góry. Przestrzeń między brodą a obojczykami. Łokcie szeroko. Skręć się tak, żeby prawym łokciem dotknąć lewego kolana. Prawą nogę prostujemy nad podłogą. Robimy wydech. Wdech, zmiana, wydech. Dotykamy łokciem kolana. Wdech, zmiana, wydech. Wdech, zmiana, wydech. Jeszcze 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i 1. Ok, odpoczywamy. Stopy razem, kolana szeroko, dłonie na brzuch. 3 głębokie oddechy do brzucha. Z wdechem brzuch się unosi. Ok. I ostatnie ćwiczenie będzie siłowe. Ostatnie ćwiczenie będzie z głową na macie, rękami na macie. I zobaczcie, będę chciała Z takiej pozycji wystartować. Ręce szeroko i będę kolanami kreślić przewróconą ósemkę, tudzież znak nieskończoności. Ale zwróćcie uwagę, że ja przerzucam biodra z jednej strony na drugą, kiedy kolana zbliżają się do twarzy. Ok, więc 10 takich ósemek. Zaczynamy. 10. Nisko kolana i kolana razem. Cały czas kolana dotykają się. Nie rozłączamy kolan. 8. 7. Kolana nisko nad podłogą po bokach. 6. Kolana cały czas razem. 5. 4. 3. 2 i 1. Ok, teraz przytul kolana do tułowia i wyprostuj na macie lewą nogę. Prawe kolano w lewo. Wycofaj miednicę kilka centymetrów w tył. Lewa ręka przykrywa prawe udo. Prawą dłoń połóż sobie na żebrach z prawej strony i bierzemy tutaj kilka głębokich oddechów do prawego boku. Na wydechu rozluźniasz lędźwia, biodra, nogi. Głęboki wdech i wydech, rozluźnienie. Wydech, poddajesz się grawitacji. Rozluźniasz się na wydechu. I wracamy do centrum z wdechem. Przytulamy oba kolana do klatki piersiowej i prostujemy prawą nogę na macie, lewe kolano w prawo. Możesz oprzeć kolano o matę. Lewe biodro, lewa łopatka, lewy bark odrywają się od maty. Lewa dłoń na żebra, prawa dłoń przykrywa lewe udo. Możesz wycofać miednicę kilka centymetrów w tył. Na wydechu rozluźniasz się. Wdech do lewego boku, do lewej dłoni. Wydech, rozluźnienie. Poddajesz się na wydechu, puszczasz wszystko.
Ostatni oddech. I połóżmy się stąd do takiej mini śawasany, króciutkiej medytacji skanu ciała. Połóż się naprawdę wygodnie. To nie musi być tradycyjna pozycja do śawasany. Możesz ugiąć nogi w kolanach, możesz położyć się w Supta Baddha Konasanie, tak jak będzie Ci wygodnie. I już wszystko rozluźnij. Być może jeszcze czujesz przyspieszony puls, przyspieszony oddech, ale zauważ, jak z każdym wydechem ciało troszeczkę bardziej się uspokaja, wycisza, oddech zwalnia. Poczuj swoje ciało i poczuj, że jest Ci ciepło. Masz ciepłe dłonie i stopy. Poczuj ciepło w brzuchu. Poczuj, jak przyjemnie jest teraz być w Twoim ciele. I przenieś swoją uwagę do serca i zapytaj siebie, jakie byłoby najlepsze życzenie dla Ciebie na ten dzień, który być może właśnie się zaczyna. Jakie byłoby najlepsze życzenie dla Ciebie? Podziękuj sobie za wysiłek, za to, że zrobiłeś, zrobiłaś coś dobrego dla siebie. Podziękuj swojemu ciału za to, że tak świetnie współpracuje z Tobą, tak dobrze się dogadujecie. I weź głębszy wdech. I wydech. Z kolejnym wdechem zacznij się przeciągać, tak jak ciało Ci podpowiada. I przez bok usiądź. <laughs> Mam nadzieję, że czujecie się tak jak ja dobrze, naenergetyzowani i ciepło. Bardzo serdecznie dziękuję za wspólną praktykę. Namaste. I jeśli nie kosztuje Cię to żadnego wysiłku, to kliknij łapkę w górę i subskrybuj mój kanał. Będzie mi bardzo miło. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!